Hej, cześć, zapraszam was na kolejny odcinek z DBD. O Jezu, to nie nagrywałam z głosem. Minęło sporo czasu. Oczywiście jestem czym obsesją. To standard. Takiego sobie skina odblokowałam. Dużo, dużo znowu skinów mam i tak dalej. Jest event, jak widzieliście w poprzednich odcinkach. Jest ciężki, nie ciężki. Nagrywam rano, gdzieś tak około 10. Zaraz wam powiem dokładną godzinę, bo mam telefon obok siebie. No 10:39 jest. I nadal podtrzymuję to, że w nocy się lepiej nagrywa. Jak go powiesi, to pójdziemy po niego. Oczywiście mam inny znowu zestaw perków, no bo ja nie mam wszystkich odblokowanych na tej postaci. No już idę, przestań! Chodź. Uciekaj. Nie szuka? Aha, okej. Najwięcej gram po nocach, nie gram, wiecie, tak za dnia, nie? Nie trzymam się tej gry tak, że dzień i elo.
Przypominajka. Zapraszam Was na TikToka, lecimy po 19 tysięcy. Oraz też zapraszam na drugie konto TikToka. Tam lecimy po 1000. Kurde. Co ty tu robisz? A nie, nie przyszedłeś tu, dobrze. Odblokuj mi tego gena, ty, hopiu. No, pierwszy mecz. To jeszcze umieram ostatnio. Ostatnio umierałam jak kilkanaście pod rząd. Ja to chciałabym zakręcić jakiegoś gena, a nie jakiś kawałeczek. Ja nie wiem. O, widzicie takie niebieskie? Ci, co może nie grają i nie wiedzą na przykład. To jest taki scroll. Zbieracie dwa, więc jeszcze jeden mi brakuje. Jak przeżyjecie i wyjdziecie, to dostaniecie, nie wiem, maskę dla surwa bądź mordercy. Jestem. Chodź. O nie, bo on tu idzie.
Dobra, idę kręcić gena, no. To jest to leczenie się pod hakiem. Zamiast uciec, to ty się leczysz. Aha, kurde. O, idzie tu. Przecież. O, moje mecze tak wyglądają za dnia, wiecie? Nie są jakieś idealne, kolorowe. Jezus, chłopiu. Zdecyduj się. Idzie. Idzie, gdzieś idzie. Tak. Oczywiście, że tak. To było głupie. To było zdecydowanie głupie. No ściągaj mnie!
Nie wiem, czy się leczyć, wiesz. Więc idę ryzykować. Może jednak nie? To ty pójdziesz? Gdzie ona będzie wisieć? No. Sami wiecie, to nie pomaga. Czasami ci, co my gramy rano, a oni grają w nocy. Albo cokolwiek wyrywa. To pomaga to. Ale to wiecie, nie? To jest rzadkie. No, to było szybkie. Damy takie trzy kropelki. Mhm. A więc co? Dziękuję wam za ten kolejny odcinek. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Bye!